Cześć, zanim przejdziemy do filmiku, to krótka przypominajka. Dzisiaj jest ostatnia okazja, żeby zgarnąć tego skina do P2000. Wystarczy zostawić kciuk w górę pod tym filmem, jeśli oczywiście Wam się spodoba, oraz suba i komentarz. Dajcie też znać, do jakiej broni chcielibyście, żebym rozdawał skina w następnym tygodniu. Być może coś fajnego dla Was znajdę. To tyle tytułem wstępu, a teraz zapraszam Was na filmik i życzę oczywiście miłego oglądania. Cześć, witam wszystkich, jestem Forever i zapraszam Was do kolejnego odcinka z Overwatcha na moim kanale. Overwatcha już jakoś dawno chyba nie było, no ale przygotowałem wcześniej demko, pobrałem sobie, żeby nie było tutaj większego czekania. Mam nadzieję, że czekaliście na Overwatchik, tak samo jak ja mam ochotę właśnie dzisiaj go dla Was nagrać i wrzucić. Mapka The Cache, tyle tylko wiem, żeby nie żadne właśnie jakieś ofisy, jakieś miraże, bo tego Mirka to też tam oglądaliśmy jakiś czas. No, zapowiada się obiecująco jak na razie. 91% headshotów. No, ładnie. Ładny headzik. No, ale wiecie, scout to już jest taki, można powiedzieć, dla mnie zwiastun tego, że to może być hax, ale nie musi. Zobaczymy dalsze jego postępowanie. A, no dobra. No tutaj <laughs> nie pykło za bardzo, ale jeszcze trochę rund przed nami. No fleszek słabiutki. Tak jakbym oglądał... O, chyba nie wystrzelił. Tutaj już panika, takie można powiedzieć no scope. O! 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 No proszę. Jak się nie potrafi strzelać i rzucać granatów, no to trzeba się odpalić, nie? Jestem zawiedziony, bo tak fajnie się demko zaczynało, a tutaj dupa blada. Ale w sumie można powiedzieć, że z jednej strony, znaczy, że z drugiej strony fajnie, że nie patrzymy się w ziemię, tylko patrzymy sobie na przykład na chmury na cache'u. Oj, tutaj już epilepsji dostaję. Muszę przymykać oczy, bo to skakanie tego ekranu po prostu już mnie przyprawia o mdłości. Ale no, fajnie się wcelował od razu tutaj na poziom głowy tamtego typka. Wydaje mi się, że tak jakby nie odpalił się, tylko tak jakby odpalił się. Wyłączę sobie tego anti-aima, czy co to tam było. Ale tam wuchaczek sobie został. Jest skaucik dalej bez Kevlara gra. Zgaduję, że to są jakieś niższe rangi. Być może to jest jakiś silver.
Kto to wie? No, ale tutaj jeszcze trzeba wcelować. Co? Gdzie on strzelał w ogóle? Co to było? No z tym strzelaniem to... A! Jest hedzik! No, ile w ogóle on to ma 14 fragów. Mhm. Czy można powiedzieć, że wcześniej mógł zamykać? Czy on jest fatalny w tym strzelaniu. <laughs> Ostatnim strzałem z Digla zabił dopiero. No, autentycznie to jest chyba najgorszy aimowo gracz, jakiego kiedykolwiek widziałem. Olać to, że to jest hax. Nawet jak miał tego anty-aima, to i tak nie potrafił dobrze, dobrze strzelać. No ale może to jego stanie na respie da nam kolejnych wrażeń. Przewiniemy sobie troszkę dalej. No jest teoretycznie 3 na 3. No i może uda mi się ugrać tą rundę bez niego. No, dali radę. Super, fantastico. No ale on w dalszym ciągu awczy. Możliwe, że za to awcze nie dostał reporta. O! Ruszył się. No i zobaczmy. Paka leży. Ma uspa. Podniesie auga, podniesie. Nie wiem, co on tam, co to było za strzelanie przez ten czerwone. No właśnie, że te peski, ani jeden pocisk nie wleciał po prostu w tego terrorysta. No, to jest fatalne strzelanie, panie. No jak ze skauta żeś tak fantastycznie strzelał. Zobaczcie, jakim cudem on tak, z takim strzelaniem ma 86% headshotów. Powiedzcie mi jak, wytłumaczcie mi, bo po prostu nie jestem w stanie tego pojąć. Możliwe, że na początku jakoś tego, w połowie tego meczu się odpalił, bądź na początku. Strzelał, wiecie, same hedziki. No dużo fragów nie ma, jak na 24. rundę 16 teraz fragów. No to wynik taki, można powiedzieć, słabiutki trochę. No ale w kajta trzeba się... Nawet strzału nie oddał.
Sorry, ale aim assistance ja mu tutaj nie zaznaczę. Choćby nie wiem co. Vision assistance jak najbardziej tutaj. Griefing. No to awczenie niespecjalnie. Być może sobie jakieś tam haksy ściągał.
I think Alex is going to be contesting, or at least
Coś może z tym wallhackiem sobie jakoś tam zmieniał. No ale Vision Assistance jak najbardziej, bo to było ewidentne. No nie wiem, no gorszego aimera chyba nie widziałem. No ale summa summarum cheater był, jest złapany. Także przechodzimy sobie do drugiego demka. Od razu sobie zacznę pobierać i widzimy się w meczyku. No i trafił nam się Mirek. Początek jak na razie fajny. Jakieś bunny hopy, pakę sobie zostawił dalej. To już od razu wyczuwam wyższe rangi, zdecydowanie, niż do ostatniego demka. Zwróćcie też uwagę na to, że dolny, że szczur został spuszowany, więc leci info, że tak powiem, B jest czysty, dlatego też trzech antyterrorystów ustawia się właśnie przy bombsite A. To było fajne z tego względu, że po pierwsze, gościu usłyszał tamten cytek, że gra facet ze scoutem i po wystrzale od razu na niego wyskoczył, w dodatku w powietrzu. No scout nie ma, że tak powiem, takiego szybkiego czasu przeładowania, dlatego na niego wyskoczył. O, czy to był Fire Serpent, czy ta Aquamaryna? Ten gracz Robin. No nasz ma ze StatTrakiem kałaszka. Miejscówki sobie fajnie sprawdza. Tutaj można powiedzieć, że no, ryzykownie wychylał, ale opłaciło się. No tutaj flesze też całkiem spoko są rzucane. <laughs> Z tym bizonem. Spoko, nie wie gdzie jest trzeci, tam było dwóch zauważonych. Sprawdzi sobie CT, okej. Co? Fajny hedzik. W ogóle ma 75% headshotów. 34 fragi. No ładnie. Może to być jakiś smurf. Może, ale nie musi. Dostał bana za damage. Chyba obijał swoich za często. Coś wydaje mi się, że on za dużo wie. A się z tym kryje, bo tak wychodzi... O, zobaczcie, nagle celowuje. Tak na początku, wiecie, tak szybko podchodzi pod te schody, pod tego konekta i nagle tak jakby zobaczył, że... O, patrzcie, widzicie?
Seriously? Wspomagać się, mając taki, można powiedzieć, w miarę spoko movement. Ale nie zdążył. Nie zdążył, że tak powiem, jego kałaszek się ogarnąć do strzelania. No, wcelowuje się. Spoko. <laughs> Zmienię sobie broń nie w tym momencie, co trzeba. Kurde. Lamp zginął. Co to się w ogóle odwala w tym meczu? No i hedzik musiał być. To już też czasem nawet takie chyba wspomaganie celowania bym niuchał. O! No grubo. No to chyba będzie szybki meczyk. Szybkie demko znaczy się. No został jeden Donki, 41 HP. No raczej nic tutaj nie ugra. 3 na 1. Także no, my mamy tutaj gościa, który no movement ma spoko. Te bunny hopy też tam sadzi po 2-3 skoki mu się uda zrobić. No ale to strzelanie sami widzieliście. Wcelowanie się idealnie pod przeciwnika. No tutaj nie pykło. Ty ugrał to. Dobra, lecimy dalej. Chętnie bym poglądał właśnie tak do 15-15 to demko. Bo mimo że gościu to hax, to fajnie się ogląda nawet. Wam powiem szczerze. No, o, tutaj już musiał cofnąć się dalej trochę. Cyk. O, i to było fajne. To już też, można powiedzieć, taka oznaka wyższych rang. Widzieliście tego zapalaka, który leciał tutaj na rampę? CT, który tego zapalaka rzucił, od razu odskoczył. I za pomocą strafe'a, za ten standard. O, to też jest hax? Patrzcie. Donki się odpalił, skurczybyk. Też jakimś tam bunny hopem zasuwa. I to jest... Kurde, no ciekawe. Bo podleciał bunny hopem, wcelował się na niego przez ścianę idealnie no i ten zginął. Cholera wie, może to są jakieś cheaterskie lemy?
No tutaj Snaxa sobie nie sprawdził nic. Tamtą podsadzkę na bombsite też sobie nie sprawdził. On wie, że właśnie ten bombsite B jest czysty, tylko jakoś tak się głupawo z tym kryje. Torusa obija? Nice headzik. Ten mu plecy robi. No i zobaczcie, na Donki. Donki Donkeya. No suspekt jeszcze umarł sobie. Czy go wywaliło?
Make in this round alone, in these seconds alone.
No, grube akcje się tutaj działy.
5.
Serio.
Apex is gonna find one.
Tak mu to zaznaczamy.
Been an easy one.
Aim i vision jak najbardziej.
Quite looking sharp. There is.
No tutaj 22-24.
Aggression. Duel from Electronic. How is he so quick?
Nieźle. Kurde, Vitality spoko tam ciśnie.
How does he even do any damage to RPK? Never mind get away alive. As I
Dobra. Ale nie o tym teraz. No podsumowując to drugie demko. Movement spoko. Jeśli chodzi, wiecie, o cross replacement i tym podobne. No ten bunny hop to mógł być jakiś skrypcik, ale wiecie, za mało takich skoków zrobił. Takie skakanie, jak on to robi, czy tam wiecie, 2-3 bhopy. Da się to zrobić bez skryptów. Także tutaj nie byłem pewny. Natomiast aimbot przy tych strzałach z digielka i przy tych lokowaniach z tego kałacha jak najbardziej. Natomiast wallhack tutaj absolutnie nie ma mowy o pomyłce, bo tego wallhacka miał. I na pewno się ze mną zgodzicie. No ale to właśnie fakt, że to było takie demko tych wyższych rank, no bo też po przeciwnikach było widać, że dobrze tam ogarniają, dobrze rzucają te najdy, te ich ruchy, ustawienie na mapie i tym podobne. Timingowo wychylanie się na tego suspekta, jak właśnie grał z tym scoutem w tej chyba pierwszej rundzie. No i fakt, że Donki od nich też się odpalił, no to no nie wiem, to takie cheaterskie orzełki, może jakieś Supreme albo coś niżej trochę. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, jakie to były rangi, ale tak na pewno powyżej tej średniej, czyli powyżej kałachów zdecydowanie. Dobra, słuchajcie, będziemy kończyć. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapeczkę w górę, dajcie znać, co sądzicie o pierwszym delikwencie i o tym drugim. No i do następnego razu. Trzymajcie się ciepło, pozostańcie jak zwykle forever young i narka.